W 185,8 g wody rozpuszczono 14,2 g tlenku fosforu 5. Oblicz z dokładnością do jednego miejsca po przecinku stężenie procentowe otrzymanego roztworu. Masa wody wynosi 185,8 g, masa tlenku fosforu 14,2 g P2O5. Nasza pierwotna masa roztworu wynosi zatem 185,8 plus 14,2, czyli równo 200 g. I to jest nasz roztwór wyjściowy, pierwszy. Natomiast, ponieważ mamy tutaj tlenek fosforu P2O5, jak go dodamy do wody, powstanie nam jakiś związek chemiczny. I ten związek to jest H3PO4. Ponieważ jeżeli dodajemy tlenek kwasowy do wody, a ten tlenek P2O5 jest tlenkiem kwasowym, to powstaje nam kwas tlenowy. Teraz policzę współczynniki, że nam się zgadzało równanie. Tutaj mamy fosfor, tu mamy dwa fosfory, czyli tutaj wstawiłam dwójkę. Zawsze zaczynamy od fosforu, od wapnia, właśnie od tych części innych niż wodór i tlen. Tleny i wodór liczymy na końcu. Teraz skoro mamy tutaj dwójkę i zobacz, wodór jest tylko tutaj, więc tutaj mamy 6, to tu musi być 3. I skoro tutaj mamy 3, tu mamy 8, czyli właściwie w tym przypadku nam się zgadza, bo tu mamy 8 tlenów, 3 i 8. I tak wygląda nasze równanie reakcji, czyli P2O5 plus 3H2O równa się 2H3PO4. Teraz policzę masę poszczególnych substratów i produktów tej reakcji. Oczywiście na podstawie tablicy Mendelejewa. Najpierw masa P2O5. Fosfor ma 31, czyli 31 razy 2. To będzie 62. O5, czyli 16 razy 5, to mamy 80, czyli 80 plus 62 będzie 142 gramy P2O5. To przereaguje z trzema cząsteczkami wody w przypadku naszej reakcji. Masa wody to jest masa jednego tlenu i masa dwóch wodorów, czyli 18. 18 razy 3 to jest 54. I w wyniku reakcji powstaje kwas fosforowy 5, H3PO4. Wodory mamy ważące 3 gramy, fosfor ma 31, O mamy 16. 16 razy 4 to jest 64 plus 31 plus 3 to jest 98. 98 razy 2 to jest 196 gram. Czyli w wyniku tej reakcji, gdyby przereagowało 142 gramy P2O5 z 54 gramami wody, to powstałoby 196 gram H3PO4. Natomiast w naszym przypadku mamy 14,2 grama P2O5.
Co to oznacza? Że tutaj musimy wpisać 14,2 grama. Zatem ile przereaguje wody z tym 14,2 grama oraz ile będziemy mieć H3PO4. Tak się nie trudno domyślić, zwróć uwagę na to, że 142 a 14,2, czy jakby podzielić 142, podzielić na 14,2, to mamy 10, czyli to jest 1 dziesiąta tak naprawdę. Więc tutaj też będą wychodziły 1 dziesiąte. Zatem ja już mogę napisać to teraz, że x będzie równe tutaj 5,4 grama, a tutaj y będzie 19,6 grama. Natomiast ja to policzę teraz po kolei, żebyś wiedział, wiedziała, jak zrobić to zadanie. Czyli nasze x, tutaj mamy 14,2 razy 54 gramy oczywiście, przez 142 gramy. Czyli nasze x będzie 14,2 razy 54 podzielić na 142, czyli mamy 5,4 grama. Natomiast nasze y będzie analogicznie z 14,2 razy 196 przez 142 gramy, czyli 14,2 razy 196 podzielić na 142 gramy, to jest 19,6 grama. Zwróć uwagę jeszcze na taką rzecz, ponieważ w naszym roztworze przereagowało 5,4 grama wody. Jak mieliśmy masę wody pierwotną, ta masa wody pierwsza wynosiła 185,8 gram. Natomiast masa wody, ta końcowa roztworu, będzie 185,8 minus 5,4 grama. Zatem masa tej wody 185,8 minus 5,4 grama. To będzie 180,4 grama. To jest masa wody naszego roztworu końcowego. Natomiast masa substancji będzie równa 19,6 grama, czyli plus 19,6, to zauważ, że również masa całego roztworu po reakcji jest równa 200 gram, tak samo jak przed reakcją. Na koniec Cp to będzie MS przez MR razy 100%. Zatem Cp równa się MS, czyli 19,6 grama przez MR 200 gram razy 100%. Cp równa się 19,6 razy 100 podzielić na 200, to jest 9,8%. Tutaj mamy podać stężenie procentowe z dokładnością do jednego miejsca po przecinku, więc stężenie naszego roztworu, którym rozpuszczono 14,2 g tlenku fosforu 5 w 185,8 g wody, wynosi 9,8%.